Avocado chicken sandwich, tuna sandwich. Pokaż ten przepis, może ty debilem jesteś.
Ej, zamawiałem jeszcze tuńczyka. Gdzie jest tuńczyk? Halo? Chyba że ty go gdzieś wyładowałeś. A tu jest tuńczyk. To ten, co ten karton tak wyleciał.
Gdzie jest druga patelnia?
Gdzie jest druga bułka?
<laughs>
O, tu jest patelnia.
Ej, no i ej, wyleciała wszystko. I teraz potrzebuję... Ej, szynki nie ma.
No, on może się przesunąć.
Ham.
Mamy, jest ser. Czy tam szynkę.
No, no suń dupę!
<laughs> Przepraszam. Czemu to się nie fajczy?
No oddaj to, bo się... <laughs> Czemu patelnia jest w gry? O, piekarnik!
Gdzie jest tu na sandwich? Tu. Proszę. Jak to nie jest to? Dobra, nie, ja już tuńczyków nie robię.
A położyłeś ten ogórek?
Położyłem ogórek.
To ja zrobię.
Czemu ta patelnia jest do góry nogami?
<laughs> A czemu tuńczyk jest w rogu?
No bo czemu nie? O kurde.
Czemu to są dwa kawałki tuńczyka?
Kurde, idziemy ta patelnia. Patelnia mnie gdzieś wyleciała. O, tu jest.
Czemu kurczak jest na podłodze?
Oj, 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 oj.
No co ty robisz? Czemu nie? Spalisz mi tuńczyka! No nie!
Ej, gdzie jest druga patelnia?
Odda... No co ty zrobiłeś?
O, tu są na ziemi.
<laughs> No nie, czemu mi grzanka wpada do piekarnika? No nie no, co tu się dzieje? Czemu ten tuńczyk jest surowy? Gdzie jest druga część bułki, którą przed chwilą ugotowałem?
Tutaj jest, stary.
Ej, oddaj tą bułkę, to moje. Jaka ta gra jest piękna. Czemu to jest nieugotowane? Raz, dwa,
No jedź szybciej, stary.
trzy, ogórek. No co jest? Tuna sandwich. Ej, serio nie działa.
Co? No mówię ci przecież. Awokado sandwich. Ej, gdzie jest patelnia? Czemu ty pomidora grillujesz?
<laughs> Nic nie grilluję.
O, no synu! Rozwaliłeś mi kanapkę. Ta gra jest piękna.
Zdecydowanie. Dobra, chlebek! O kurde, kurczak!
Ej, kanapka mi...
Kurczak poleciał!
Gdzie jest mój kurczak?
Ej, ja chyba wiem, o co chodzi z tym ogórkiem, poczekaj.
No. To jest...
Jak go tak pokroisz, to on jest krojony, a ty musisz go poćwiartować jeszcze raz i teraz.
Aha, ej, pali się!
<laughs> <laughs> Pożar! Gdzie jest gaśnica?
Gdzie jest kanapka?
<laughs>
<laughs> Mój chlebek. Tak jest!
Oj, koniec tego!
Ej, dwie gwiazdki.
O kurde, panie, jest moc! Dobra, dawaj tego Meksykańca teraz.
Ej, dobre opinie mieliśmy.
Będzie pięknie. No, <laughs> wspaniałe.
Dobra, próbujemy.
Man is Mexican food.
Jezu, ta gra jest piękna. Sprawdźmy książkę, jak tu się to robi. Jezu, ile to jest przepisów. Dwa razy beef taco i dwa razy nachos plate. Zrób te beef taco, ja zrobię nachos plate.
Okej. Taco shell. Potrzebuję wołowinki. O kurde!
No co ty zrobiłeś?
<laughs> Patelnią rzuciłem.
Tortilla chips cooks.
Oj!
Daj mi tą patelnię.
Czekaj, bo mi wołowinka na ziemię upadła i nic się nie może zmarnować.
No, no.
No nie rozrzucaj się!
Ej, bułka ci spadła, stary.
Dobra, i cebula. Szczur! Po co on biegnie?
No to weź go.
Chodź tu! Nie, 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 nie wychodź do klientów! Za karę wsadzę cię do lodu. O nie, bo tu masz żarcie. Dobra, to cię wyrzucę do śmieci. Śmieciu. A tu! Onion. Czemu nóż jest na podłodze?
Ja... No bo go rozwaliłem, sorry. Beef taco, nachos plate, Mexi beef bowl. Razy dwa. Jezu, ile ich tu przychodzi?
Eee, wołowinę, takosy.
Jaką wołowinę? A, dobra. No. I tacos.
No i tę formę do taco. Czemu cebula jest na drugim końcu kuchni? Nie, szczurze, nie weźmiesz tej cebuli. No zostaw tą... No szczurze! I gdzie jest moja druga cebula? Gdzie jest ta cebula? A nóż? Gdzie jest nóż w tej kuchni? Polec, pomóż mi w szukaniu noża. A tu jest.
Widzisz, pomogłem ci. Mexi chicken bowl, czy... Me Mexi chicken bowl, czy Mexi beef bowl?
Już ci mówię. E, chicken bowl razy trzy i dwa razy beef.
Kurde, nie mogli się zdecydować na jedno.
Dobra. Grilluj to. No co się dzieje?
Matko, jakie to jest ciężkie.
Dobra, gotowe? Gdzie lecisz?
Ciężka ta gra trochę, co?
Troszkę tak. Nie ma. Najpierw ja moją wołowinkę ugotuję. Tyle tego, co mówiłeś, że my będziemy na minus. Czemu się pali, bolec kurczaka nie pilnujesz?
Przepraszam.
Gdzie jest gaśnica?
Dobra, piękne. Eee, gdzie ty nóż wyniosły? O tu, dobra.
No daj mi ten nóż.
Poczekaj, kroję. Na podłodze już pokroję. Dobra, łap.
Gdzie ty go wyrzuciłeś?
Nie wiem. <laughs> Przed siebie.
No gdzie jest ten nóż? A tu jest. Co ja miałem pokroić?
Dobra. Jeden tako. O kurde, drugi zabrałem przez przypadek. No czemu mięso wyleciało? Nie mogę. No.
O!
<laughs> Rzuca.
Parte Cristiano.
Hop.
Nie.
Cebulka. Ej, gdzie jest druga cebula pokrojona? Gdzieś tu była. Czemu tu leży na ziemi kurczak? O, tu jest druga cebula. Eee, który? Nie, tu zjedliście. O, ty chciałeś.
Nie mamy awokado.
A nachosy mamy?
Zrób te Mexican bowl, bo ja nie daję rady.
Dobra, to zrobię Mexican Chicken Bowl jeden.
To masz tutaj chickena jednego.
Raz, dwa, trzy. Gdzie jest awokado?
Zamówiłem, masz w kartonie.
Co to jest? Co syf?
Czemu patelnia jest na ziemi?
Nie wiem. Dobra, i surowe nachosy. Dobra, jeden zrobiony.
Nice.
Dobra, jeszcze jeden taki trzeba zrobić i nam się czas przedłuży.
Dobra, ja grilluję już te beefy. Ja ci pokroję zaraz.
Okej. Mm, hop. O, co jest? W locie mi pokroiło się awokado, dzięki.
<laughs> Nie ma sprawy.
Dobra. No nie, już, już ci dawałem! Któryś tutaj może pan chce? O, idealnie, ty chcesz. No to chyba nam się zaraz gra skończy.
Beef bowl, beef bowl, beef bowl. Tutaj.
Chicken bowl.
Dobra, trzydzieści pięć sekund mamy.
Jeszcze taco! Na szybko, taco wal!
Ale nie mamy bułek do taco chyba. Mamy, co, co na taco, co na taco potrzeba?
Yy, kurczak i cebula.
Yy, nie mamy kurczaka już.
Jak nie mamy?
A mamy!
Ja biorę cebulę.
Kurde!
Ja już ćwiartuję tą cebulę.
Dobra.
Ty... Gdzie jest nóż? Tu jest nóż.
dziesięć sekund.
Nie zdążymy.
Nie, nawet mi się nie ugrilluje ten kurczak. Gdzie masz ten talerz? Aj.
Kurczę.
Zero gwiazdek.
Tak się da w ogóle?
Stary, no dwie osoby to się ciężko w to gra.
No. Przydałby się ten pedał, który wbić nie chce.